Siemanko ludziska, z tej strony John Garett, to kolejne Zagrajmy w Slender The 8 Pages. Jest ze mną Evarez,
No cześć.
Kremówka
No cześć.
<laughs> i Bremu.
No cześć.
Cześć!
Powinien być też No Life, ale nie
<laughs>
Musiałem robić za wszystkich.
wiemy, czy jest. O, zbierz 8 kartek, zaczynam się bać.
Cześć.
Jak się boję, to sram po gaciach.
Tak?
No chyba.
Dasz trochę?
Tak w ogóle ustawiłem sobie zamiast zwykłej latarki crank lantern, czyli taką fajną latarnię. Fu, nie latarnię, tylko lampę, którą trzyma.
Crank Lantern?
No.
Czy ty powiedziałeś Crank Lantern?
Crank! Taką, co trzeba ją krankować, wiesz, tak jak smoke, smoke, smoke weed.
Crank Lantern? Smoke weed every day.
No super, na pierwszym drzewku już jest kartka. Jest, super! Co na niej pisze?
Smoke, smoke, smoke weed.
Can't run.
Smoke, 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 smoke weed. Smoke, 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 smoke weed. Jak to leciało?
Smoke, smoke, smoke weed. Smoke weed, smoke, smoke weed. Every day, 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 smoke, ale day.
No właśnie.
Ja to nagrywam, to nie będę jak śpiewam, nie?
Ano.
Nie.
Tak. Nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie? To tak czy nie?
Nie. Kolego. Pali się, pali się, pali się.
Super, jestem przy ciężarówce.
Jesteś jaki?
Jestem przy ciężarówce, a nie jaki.
Jaki jesteś?
Jestem taki, wolę mięso niż buraki.
Jestem.
O! Druga karteczka.
Garett nagrywa. <laughs>
Siema.
Co?
No nagrywam, możesz się przywitać tak spóźnienie.
Garett.
Cześć.
No, to była kremówka.
A co nagrywasz?
Slendera. Chyba idę w stronę Slendermana.
Aha.
Chyba tu powinienem iść. Bo szumiało mi.
Jakie to jest piękne, jakie jestem...
Aaa! Kurde!
Już tak szybko!
W takich momentach zaczynam się zastanawiać, czy ludzie tak na serio, czy ludzie udają, no.
Teleportnął mi się przed twarz! Okej. Teleportnął mi się przed twarz, ale chyba wszystko jest okej. Chyba. Są kible, do kibli nie wchodzę.
Czemu?
No głupi to ja nie jestem, co?
Pod latarnią najfajniej.
No jasne.
Czy coś.
O, już mi sapie.
Skąd wiesz?
Chciałbym wam wszystkim... <laughs> Zmiana tematu.
No, możesz mówić, dawaj.
Ale ja nic nie mam do powiedzenia. <laughs>
Ale chciałeś wszystkim co zrobić? Loda?
Tak.
<laughs> Słuchajcie, deklaracja Evareza jest świetna.
Czekaj. Nie wiem, czy zamknąłem drzwi. Idę zobaczyć. Slenderman!
Jestem koło tunelu. <laughs> Tak.
Zrobiłem to, tak. O, zamknąłem drzwi.
Slenderman!
Dobra.
John Garett!
Oh baby, John Garett.
Lol.
John Garett.
Czemu jak wkleiłem adres serwera, to jest napisane Ksarek łowca cipek i szparek?
Co?
Serio?
Powtórz?
<laughs> Ksarek. Aha, ty nagrywasz to.
No. Nie bój się, nie wytnę tego. U mnie na kanale wszystko jest bezpieczne.
O, cześć.
Bremu, weź się do mnie tepnij.
Dobra, czekaj, ja sobie...
<laughs> To jest taka relacja z Minecrafta <laughs> grając w Slendera.
Tak. To jest Slender połączony z Minecraftem, to jest Slendercraft.
Nie, to jest...
To jest Ksarek, łowca.
Czekaj, zaraz coś ambitnego wymyślę.
To jest Bremu, łowca tekstów i żarek.
Minelander. O tak.
Bremu! Wpisz sobie komendę TP kremówka do evareztp i ja wejdę na serwer, jak ją wpiszesz, bo będziesz musiał ją bardzo szybko wysłać.
Ja powiem tyle, że jest za dużo tepania.
No zaraz, ja teraz robię copy wklejkę, robię dla każdego, co jeszcze na wyżynie. To jeszcze nie wie, jakie jest IP.
Boję się, chyba się zgubiłem.
Robisz kopii wklejka?
Tepnij, błagam, bo chcę tam wejść i grać, a nie mogę.
Czekaj, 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 czekaj.
Głupie uczucie, ale mam wrażenie, jakby Slender był za mną.
W razie pytań.
Or it appears to be.
Czyli najpierw wklejamy tutaj, teraz wklejamy
A to jest głupie, po co ja gram w Slendera?
tutaj.
Ja już się zaprzysięgłem, że nie będę, bo się przestraszyłem, a gram dalej. Może dlatego, że się chcę uprzycić do...
Kremówce wyślemy. <laughs>
Co?
Dzięki.
Wyślemy?
What the fuck?
O, szumi mi. Dobra, wiecie co? Ja się chyba poddam już ze strachu. Będę się na niego patrzył. Bo gdzieś tam z przodu jest. Już mi szumi ekran. O, tam jest, koło tych drzewek. O, zaszumił mi ekran. Patrzcie, tylko raz się wydarłem jak ciota, ale już... A, dwie karteczki nie jest złym wynikiem.
Ja tam ciota od razu.
No.
Łajza, ewentualnie jakiś pedał, ale ciota...
No masz rację, Wares. Ty to potrafisz zawsze pocieszyć człowieka. Ostatnio miałem 4 karteczki, ale dzisiaj po prostu po tym to mi serce stanęło i boję się, że umrę.
Wiem.
Tak więc...
Co ci stanęło?
Tylko serce, nic więcej mi nie stanęło.
<laughs> Tylko serce. Czemu tak to podkreślasz? Coś innego też ci staje?
<laughs> Ach, dobra, dziękuję za oglądanie.
Przyznaj się.
Z tej strony John Garett, był też ze mną Ewa...
Ej, pytajcie go w komentarzach, co mu staje.
Weź cicho, Evarez, nic mi nie staje w komentarzach. Dobra, był też ze mną Evarez.
Piszcie w komentarzach.
Pożegnaj się.
Ciekawe, co ci staje.
Kremówka.
Pa, pa!
I Bremu.
Jestem wciąż ciekaw.
Cześć.
Na razie.
Cześć.
Cześć.
Cześć!
Cześć. Jestem szeroki.